1, 2, 3,
Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku Garaż Dexa. Dzisiaj nie lada gratka, mega, mega rzadki czołg. Kiedyś najrzadszy czołg World of Tanks. No teraz troszeczkę inaczej. Ostatnio na czarnym rynku pojawił się, płacili za niego fortunę, a kiedyś po prostu pokazał się. Dlaczego był najrzadszy? Bo kiedyś pokazał się bodajże raz i był tylko dostępny przez 1 czy 3 godziny. I tak właśnie zakupiłem ten pojazd, mam go od tamtego hen hen momentu, mianowicie SU-76I. Słuchajcie, jaki jest ten pojazd? Wszystko Wam tutaj opowiem, wytłuszczę, bo parametry, które widzicie na papierze, są kosmiczne, a w rzeczywistości naprawdę troszeczkę trąci. Troszeczkę trąci. Oczywiście standardowo weźmiemy sobie tutaj strukturę pancerza i spód tego trzeciego tieru to 30 mm, belka 50 mm, belka troszeczkę powyżej skontowana również 50 mm, przednie lico, słuchajcie, 60 mm z zgrubieniem 65 mm, słuchajcie, w okolicach jarzma, które to 65 mm ciągnie się tutaj kompletnie wokół tego pierwszej głowicy pod jarzmem, które posiada 45 mm, a samo jarzmo to 65 mm plus 20 mm, 55 mm pancerza warstwowego, 65 plus 20 i tak dalej, i tak dalej. Nawet w niektórych momentach, popatrzcie, mamy 55 plus 65, nie strzelajcie tutaj. Jeżeli chodzi o wrzutkę, z przodu artylerii 25 mm, góra nadbudówki 10 mm i cały tył 15 mm. Mamy tutaj jeszcze, ponieważ jest tutaj wizjer dowódcy, przepraszam, kierowcy, który ma 60 mm, tak jak i cały pancerz. Jest tutaj dodatkowe takie listeweczka, która daje nam dodatkowe 20 mm pancerza warstwowego dokładnie w tym miejscu. Jeżeli chodzi o bok, to mamy tutaj góra 25 mm, 35 mm, 40 mm i cały bok to 30 kompletne milimetrów, a gąsienice i kółka liczone są jako 15 mm pancerz warstwowy. Tył, pierwsza góra 30 mm, później 50 mm i znowu spód 30 mm. Słuchajcie, jak widzicie, pojazd jest bardzo sowicie opancerzony. Jest bardzo ciężki do przebicia z przodu, ale pamiętajcie, nie z boku i nie z tyłu, i zapraszam do garażu.
A oto i one. SU-76I przed Państwem. Tak to wygląda z dystansu. Tak to wygląda w ogóle. Przybliżymy sobie. Tak, tak, tak. Dokładnie pokażemy. Elementy gąsienic naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo przyzwoicie. Jest na co patrzeć. Tutaj ten paseczek, że to ma 20 mm. No, w sumie to ma. Takie jest. Takie jest. Jeszcze może jakiś widok z góry, z boku. Mega, mega pojazd kolekcjonerski, już nie wspominając o tym, że ludzie płacili za niego naprawdę chyba tam powyżej 15 tysięcy golda, no to już jest masakra. Ja nie pamiętam, ile wtedy płaciłem za ten pojazd, ale na pewno nie była to astronomiczna kwota, po prostu czas, ta 1 czy 3 godziny, w której on raz się pojawił, wystąpił, był kompletnie przypadkowy i myślę, że kosztował jakieś takie normalne rzeczy, ale wróćmy do omówienia tego pojazdu. Mamy tutaj 4 załogantów, dowódcę celowniczego, kierowcę i ładowniczego. Będziemy poruszali się z załogą z Objecta 268 z perkiem kamuflażu, czteroperkowa załoga. Moduły, które ja tutaj zainstalowałem, to wentylacja, dosyłacz i siatunia. Słuchajcie, po 48 pocisków PPK, APCR i 2 HEki. Mamy tutaj radyjko 325 metrów zasięgu widzenia, gąsieniczki 40, prędkość obrotu super. Silniczek 300 mocy na tonę, 20% prawdopodobieństwo pożaru przy trafieniu i tutaj uwaga, bo tutaj jest pierwszy strzał w kolano. 12,97 mocy na tonę i tutaj piszę, że pojazd jeździ z prędkością 50 km 14 na godzinę do tyłu. Słuchajcie, pojazd bardzo, bardzo ciężko się rozpędza i tutaj jest pierwszy taki parametr, który jest przekłamaniem. 46,52 prędkość obrotu. Słuchajcie, pojazd posiada 300 metrów zasięgu widzenia bazowego. No i działko. Mamy tutaj 14 szybkostrzelności, 86 na PP-ku, 102 na APCR-ze i 38 na HE-ku. To nie jest wygórowana penetracja. Mogło być zupełnie gorzej. Zadajemy średnio 110 punktów uszkodzeń. Tutaj też jak na ruskie działo mogłoby być lepiej. Jeżeli kogoś plaśniemy z HEK, to 156. Nasze średnie uszkodzenia na minutę to aż 1535 punktów. 0,46 rozrzut na 100 metrów to jest niecelne działo i 2,1 czas celowania. Dodatkowo pamiętajmy o tym, że pojazd posiada minus 5 opuszczanie działa, plus 15 do góry. Troszeczkę słabo i kiepsko. Na boki zaś po 10 stopni. Jeżeli chodzi o załogę z modułami, udaje się zredukować czas celowania do Sekundy 97, rozrzut na 100 metrów zostaje poprawiony do 0,41, ale DPM wzrasta do 1819 punktów. To jest naprawdę świetna wartość. Pojazd posiada 160 punktów wytrzymałości, to jest naprawdę niewiele. Mogłoby być lepiej. Maskowanie tego pojazdu. Słuchajcie, z siatunią 57,2 stojącego i na to będziemy grać, na kamo i na to działo. Natomiast popatrzcie, z rolnetką, ze wszystkim, cudawianki na kiju, zaledwie 388 zasięgu widzenia. No, nic dodać, nic ująć. Słuchajcie, zobaczymy, jak to wylosuje, jak to pojedzie, ale naprawdę pojazd posiada, jak dla mnie, tylko i wyłącznie wartość kolekcjonerską. Zagranie tym pojazdem dobrej bitwy i wymuszenie kogoś, żeby walił nam w ten taki gruby pancerz, no rzadko się zdarza. Poza tym pojazd jest dosyć sowitych rozmiarów, jeżeli chodzi o trzecie tiery. Dobrze, że posiada ten kamuflaż. No, mapa też nam się trafiła nie z gorsza. Spróbujemy troszeczkę zakampić i postrzelać sobie z dystansu. Zaraz zobaczymy tutaj 76 w akcji. W przeciwnej drużynie też jest 76i, zapewne kupione właśnie na ostatnim czarnym rynku. Nasze takie nie jest, nasze stare. Do boju, tak, tak. No jak tu, a ja tutaj właśnie chcę do tego krzaczka, wiesz? Do tego, do tego. Drużyna przeciwnika odpuściła sobie góreczkę. Wyrzutnik gnoju. Patrzcie. Patrzcie. Bo byście nie uwierzyli. No i to by było na tyle.
Jest! Ein Stoß, ein Franzos. Co prawda to był Amerykanin, no ale trudno. Takie rzeczy się zdarzają. Środek kompletnie odpuszczony. Nie wiem dlaczego i po co. Jest 5 do 3. Aha, oni są z tyłu. Słuchajcie, pokażę wam mobilność. Popatrzcie. Ten obrót, to jest max obrót. Ja mam max wciśnięte. Jak jedzie, naprawdę nie domaga. Jak dla mnie nie domaga i popatrzcie, jak to jeździ. No gdzie mu tam do 50 na godzinę? Słuchajcie, wyjadę tutaj na luźnego Wacława i zobaczymy, jak będzie zachowanie tych wszystkich tam czołgów na dole i kontra wytrzymałość naszego pancerza, chociaż Tedek może nas z boku przesiekać i to by było absolutnie niemiłe. Ale zaraz się wszystko okaże. Patrzcie. Dwie buły, słuchajcie, jeden spacerowy i idziemy do domu. Idziemy do domu, słuchajcie, ci wszyscy, którzy wydali na ten pojazd fortunę, obejrzyjcie to sobie, a my widzimy się przy wynikach bitewki. No i stało się. Z podkulonym ogonkiem powróciliśmy, porażka. Mamy tutaj ogień skuteczny, natomiast widzieliście, pojazd nie za bardzo trąci celnością, mobilnością i jest przebijany. Zrobiliśmy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szósty wynik w naszym zespole pod względem damage'a, dwie buły, 220 obrażeń, 6 oddanych strzałów, 2 na 2. To chyba oczywiście świadczy jeden frag. Natomiast przynajmniej było na plus 6272. Zobaczmy sobie jeszcze, jak wygląda cena pocisków. 56 zwykłe pepeki, 56 obeki, no i 2400 APCR-ki. No APCR-ki na pewno zupełnie inaczej latają. Myślę, że zobaczymy sobie, tutaj zarobiliśmy na tej bitwie i na przykład tą bitwę spędzimy sobie od razu na APC-ach. Od samego początku, aż się skończą. Specjalnie dla Was właśnie zrobimy taki test, jak to jest w stanie długo tutaj z kredytami wytrzymać.
Może byśmy coś rozegrali. Jak pojadę na lewo, to coś tam się rzuci. Lwia artyleria niedobrze. No pytanie, czy ktoś będzie tutaj wjeżdżał? Czy ktoś tam pomoże na lewo? Ależ to jest wolne, matko. No PZ1C, bardzo dobrze. Aha, no chłopak troszeczkę stanął. Nie powiem, że nie. Żeby tylko dojechać do krzaka, dojechać do krzaka, dojechać do krzaka.
To musiał poczuć. To musiał poczuć.
Powiem wam szczerze, że na tych APC-ach zupełnie inna bajka. Absolutnie. No i skończyło się rumakowanie.
To musiał poczuć. To musiał poczuć.
Nice. No powiem wam, zupełnie inna maszyna na tych APC-ach. Nie, no to już przesada. Arta działa?
To musiał poczuć.
Ło, no to nie myślałem, że się uda. Ale się udało. Zaciągniemy ręczny.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Nice!
No słuchajcie, no, czy my jesteśmy w stanie tam pocisnąć sami? Pytanie, gdzie są te deki? Skoro widzę, że nie mają żadnych fragów. Ja się boję ruszyć z tą swoją mobilnością, ale myślę, że Matylda może da nam jakieś wsparcie. Jeszcze te dwie artylerie, to też nie jest dobrze. Już tu zium, zium, zium. Zium, zium, zium. No dobra, tu już chyba się nie mamy co bać. Dobrze, tam do tamtych strzela FCM PAK. To było obrażenia jego gatunku, jego kalibru. Ach. Jeszcze odbił mały. Szybko na kółko kapa trzeba coś ściągnąć jeszcze. No. Nie, muszę przyznać, że na tych APCR-ach pojazd się zmienia kompletnie w bestię. Jeżeli chodzi o strzelanie, zadawanie obrażeń, to na pewno, ale nadal ta mobilność to wszystko trąci. To jest tragiczne. Zobaczymy, co tutaj się wydarzyło.
Wow, aż pancerny, słuchajcie, takich rzeczy nie grali. Może <laughs> przecież nawet nie wiem, ile mam tych bitew. <laughs> Uczyniłem to. No dobrze, słuchajcie, stało się. Kawa na ławę. Mamy odznaka mistrzowska as pancerny, ogień skuteczny, brutal. I słuchajcie, zrobiliśmy 928 punktów uszkodzeń. No i teraz co dalej? Jeden wykryty pojazd, jeden frag 231 za naszą pomocą. Minus 10 485. Nie lubię takich rzeczy. Nie lubię. Nawet za cenę asa pancernego. To jest bardzo, bardzo dużo, uważam, kredytów. Czy ten pojazd jest na tyle piękny, elitarny, żeby trzepać nim samym złotem? Nie, raczej kolekcjonersko mieć go, posiadać go w garażu i ja bym o nim zapomniał. No. Dla mnie jeździ się nim okrutnie, a strzelanie tylko z amunicji premium po prostu, no okej, rozumiem, no jest to jakiś prestiż, ale ponad 10 tysięcy? Panie, to ja rozumiem, żeby to był dobra bitwa 10. tierem, minus 10 tysięcy, tak? No wiadomo, są kiepskie, można wyjść nawet minus 50, ale to jest trzeci tier. Dobrze. Gdyby ten pojazd miał rzeczywiście tą mobilność i rozpędzał się w miarę, miał tą taką akcelerację dużo lepszą do tych 50 km na godzinę, no i na pewno lepiej się kręcił, przecież to się nie kręci. Tam jest taki parametr, słuchajcie, obrotu, który jest nawet dosyć sympatyczny i akceptowalny z tego, co czytałem, ale w praktyce, słuchajcie, jest to takie nie bardzo. No mnie nie rzuca na kolana tutaj to wszystko. Tym bardziej, że moim zdaniem te parametry, które są napisane, tak otwieram oczy, wow, wow, wow. Bo tam jest podana tylko bazowa ta grubość pancerza 60 mm, coś tam z przodu i wszyscy sobie myślą, ojej, ojej, a tu niestety jest brędza. Czekaj, trochę się nie, nie mogę się przestawić. Aha. Czyli bez spota, okej. Okay. Zblindujemy. 4 budynki dalej.
Wow. Aha, tu już coś przejechało, okej. Nasi nadal nie będą chcieli tutaj nic zrobić, to my się trochę cofniemy. Super, nasi... Widzę tutaj <laughs> ależ mamy kolegę w bazie, jak fajnie. Czekajcie, muszę bardziej się odchylę w tą.
To musiał poczuć. Podobało się? Mam więcej. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! To musiał poczuć.
Wskaź go.
Pojazd przeciwnika zniszczony. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
To już nie mógł trafić. To by było fizycznie niemożliwe. No, zrobiło się ciepło i nieciekawie.
No, na taką odległość. Haha.
To musiał poczuć.
Bez APCR-ów. Łoż ty orzeszku. Tutaj.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Dorwaliśmy go. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
No, nie jest zły strzał. BT-7 artylerii. Robiliśmy co mogliśmy. Widzicie, da się jednak ta strugać na tych zwykłych pociskach, ale jest to strasznie, strasznie męczące, uciążliwe i ciężkie. No i tak, jeżeli by już jeździć tym pojazdem, to rzeczywiście tylko i wyłącznie wypchanym na złocie. Zrobiliśmy tutaj, mimo większego damage'a, odznakę mistrzowską drugiej klasy, ogień skuteczny i brutala. Co za tym idzie, topka 1097 punktów uszkodzeń i mamy dwa wykryte pojazdy przeciwnika, dwa fragi, 19 763 kredyciki. No słuchajcie, przy takim wyniku da się nawet zarobić. Przy strzelaniu z golda jest to ponure. Słuchajcie, pojazd u mnie budzi odczucia ambiwalentne. Jako kolekcjoner i posiadacz tego pojazdu właśnie od początku, od tego krótkiego momentu, gdzie mogłem go zakupić, gdzie było mi dane go zakupić. Miałem to szczęście, że byłem przy komputerze i go kupiłem. Troszeczkę oczywiście jestem zniesmaczony tym faktem, że dużo ludzi już teraz posiada to. Nie zazdroszczę im też tego, że wydali taką furę golda po prostu, żeby mieć taką kupę w porównaniu do tego, co za tą wartość można by mieć. No, taka jest jedyna moja konkluzja. Słuchajcie, gościem dzisiejszego odcinka legendarny, nieprawdopodobny, niesamowity i etc., etc. SU-76L, przypuszczalnie, znaczy na pewno kiedyś najrzadszy pojazd World of Tanks. Teraz już nie wiem. Pa. Trzymajcie się.
1, 2, 3, jump!